Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Witam Was serdecznie. Kolejne wydanie Piwnych Okazji. Dzisiaj no chyba najważniejsze będą niemieckie piwa z Lidla, aczkolwiek tymi piwami zajmiemy się za moment. Najpierw kilka innych propozycji. Na pierwszy ogień idą delikatesy Piotr i Paweł. Oferta od ósmego do czternastego kwietnia, czyli do najbliższego wtorku. No tutaj w zasadzie tylko jedna godna uwagi, jako tako godna uwagi propozycja piwna w ofercie Piotra i Pawła, mianowicie piwo Veltliner, Bukowe Berdo i Mgły Sanu, dwa piwa górnej fermentacji uwarzone przez Piotrkowski Sulimar właśnie dla delikatesów Piotr i Paweł. Te dwa piwa dostępne w Piotrze i Pawle w cenie trzy trzydzieści dziewięć. Jeszcze są inne piwa właśnie tej marki, marki Veltliner. Z tej gazetki nie wynika, czy one, czy one także są w tej cenie dostępne. Nie wiem w sumie, jaka jest regularna cena tych piw w Piotrze i Pawle, bo jakoś się tym do tej pory nie interesowałem, ale w gazetce te dwa piwa się pojawiły, zatem Veltliner, Bukowe Berdo i Mgły Sanu. Mgły Sanu to chyba jest pszenica, z tego co, co kojarzę, w cenie trzy trzydzieści dziewięć. Tych piw można szukać w Piotrze i Pawle. A teraz przejdziemy sobie płynnie do sieci Żabka. W Żabce, w bieżącej ofercie Żabki znalazły się takie piwa jak Ciechan Wyborne. Ciechan Wyborne, lager z Ciechanowa w cenie dwa dziewięćdziesiąt dziewięć plus oczywiście kaucja za butelkę, bo z tym musimy się liczyć w przypadku tego piwa, więc Ciechan Wyborne, półlitrowa butelka. Tutaj jeszcze jakieś historie, jeszcze jest Tequiler, czyli piwo dostępne jedynie w Żabce. Jest to piwo o smaku tequili, lager o smaku tequili, uwarzony przez Sulimar. Tutaj bezalkoholowa warka Radler i jest oczywiście Carlsberg Nox, który się teraz wszędzie pojawia. Dwa piwa zero przecinek cztery litra za pięć złotych.
można kupić w Żabce, ale przede wszystkim Ciechan Wyborny, jeśli chodzi o, o tę ofertę. Oferta kolejna, ta, która nas interesuje najbardziej, to Lidl. Tydzień alpejski w Lidlu rozpoczyna się w najbliższy poniedziałek i tygodniowi alpejskiemu w Lidlu towarzyszyć będzie dość bogata oferta piw niemieckich. I teraz właśnie omówieniem tejże oferty piw niemieckich się zajmiemy. Za moment już zobaczymy te piwa. O, już się, już się te piwa pojawiają od trzynastego kwietnia, czyli od najbliższego poniedziałku. Piwa niemieckie. Krombacher, aż trzy warianty Krombachera, czyli absolutny niemiecki klasyk. Krombacher Pils, jasne piwo dolnej fermentacji. Krombacher ciemne, czyli taki klasyczny niemiecki Schwarzbier, również dolna fermentacja. I Krombacher Weizen, czyli piwo pszeniczne w stylu Hefeweizen, również bardzo popularne. Pojawiało się już wcześniej w Lidlu w ramach tych właśnie niemieckich, że tak powiem, promocji. I te wszystkie piwa marki Krombacher w cenie trzy złote trzydzieści trzy grosze za półlitrową butelkę. To jest właśnie Krombacher. Dalej mamy też absolutny klasyk, czyli Paulaner, chyba jedno z najbardziej znanych niemieckich piw na polskim rynku i nie tylko na polskim rynku. Oba piwa pszeniczne, Paulaner ciemne i Paulaner jasne. Piwa pszeniczne, Hefeweissbier, jedno ciemne, drugie jasne w cenie dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za czterystumililitrową butelkę. Właśnie te dwa piwa w takiej cenie są dostępne. Dalej mamy jasne lagery niemieckie, Veltins Pilsner w cenie złoty dziewięćdziesiąt dziewięć za półlitrową puszkę, Warsteiner za dwa czterdzieści dziewięć w puszce i Bitburger Premium za dwa sześćdziesiąt dziewięć. No to są absolutni giganci, jeśli chodzi o rynek niemieckich lagerów. Do znanych i takich no, mocno rozpowszechnionych marek należy też D A B, jasne piwo D A B w cenie dwa czterdzieści dziewięć za puszkę, a obok mamy dużo bardziej interesujące Erdinger Weissbier, czyli Hefeweizen za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Bardzo, bardzo również smaczne niemieckie piwo, ale dwa najciekawsze są na samym końcu w sumie. Benediktiner Weissbier za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć i Das Helle z browaru Schwabenbräu za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Benediktiner Weissbier, świetne piwo pszeniczne, jeden z moich ulubionych niemieckich Weizenów z taką wyraźną nutą bananowej słodyczy. Das Helle z browaru Schwabenbräu, bardzo ciekawy browar, również godne polecenia piwo.
Bardzo przyjemny lager w cenie sześć dziewięćdziesiąt dziewięć w ozdobnej, rzec by można, butelce z krachlą. No i na sam koniec Beck's w cenie trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Beck's, absolutna klasyka jasnych lagerów niemieckich, również piwo bardzo dobre, bardzo dobrze dostępne i, i łatwe do kupienia za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak to wygląda, tak wygląda oferta piw niemieckich w ramach Tygodnia Alpejskiego w Lidlu. Ja życzę Wam udanych zakupów. Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Pijcie dużo dobrego piwa, wasze zdrowie i do zobaczenia w kolejnym odcinku Piwnych Okazji. Cześć!